Szkoła Barcy.
Eh, mi padre le gustaba el fútbol y por eso me llevaba mucho al campo de fútbol, pero no me quería ver futbolista.
Mój ojciec lubił futbol. Często zabierał mnie na mecze.
No sé por qué. Mm, Al principio eh, se negaba categóricamente a que jugase al fútbol, ¿no?
Jednak nie wiedzieć czemu, nie chciałbym został piłkarzem. Na początku zabraniał mi grać.
Pero al final, al final, eh, mira dónde estoy.
Ale gdy zobaczył, do czego doszedłem, zmienił zdanie. Samuel Eto'o pełni w Barsie ważną rolę. Musi strzelać gole.
Hola,
Dziś ma inne zadanie.
¿cómo, cómo vamos?
Pokażę ósemce zawodników z drużyny młodzieżowej, jak to się robi.
Yo me llamo Samuel.
Nazywam się Samuel. Jak macie na imię? Sergi.
Sergi.
Alexis.
Alexis.
Yo Keita.
Keita, encantado.
Keita. Miło was poznać, a ty?
Albert, encantado. Marc, encantado.
Mark, miło mi.
Encantado, Sekou.
Sejku.
Gloria, encantado.
Claudia.
Encantado, Sara.
A ty?
Bueno, ¿sabes lo que vamos a hacer hoy?
Zaida. Miło was poznać.
Lo más importante del fútbol.
Wiecie, czego się dziś nauczycie? Najważniejszej umiejętności w piłce nożnej.
Todos corremos para eso, para finalizar.
Dowiecie się, co jest naszym głównym celem.
Para eso se necesita primero mucha concentración.
Musicie być maksymalnie skoncentrowani, bardziej niż koledzy z drużyny.
Nosotros debemos de estar más concentrados que todos los otros compañeros, porque la clave del fútbol es el gol.
Wy macie strzelać gole. Jak wiecie, do mnie należy wykańczanie akcji.
Y yo, como bien sabéis, mi trabajo es matar, en buen sentido de la palabra, los partidos, que es meter el gol, lo máximo.
Chodzi o zwieńczenie ataku zdobyciem bramki.
Es un jugador determinante, tiene características de un jugador moderno y de los mejores del mundo.
Eto'o jest kluczowym zawodnikiem. Osiągnął pełnię formy i należy do światowej czołówki.
Tiene una velocidad que no es del fútbol, entonces jugar con él es muy fácil.
Jest nadzwyczajnie szybki. Dzięki temu świetnie się z nim gra.
Es uno de los pocos jugadores que, que puede contar con esa velocidad y técnica al mismo tiempo.
Jako jeden z nielicznych graczy jest szybki i doskonały technicznie.
Té un gran caràcter, penso que és un jugador de caràcter.
Ma silną osobowość. Dzięki charakterowi i inteligencji wygrywa.
Té molta personalitat, molt intel·ligent.
Va driblar al contrari i se'l dribla. No sé com, però se'l dribla.
Drybling sprawia mu przyjemność.
I té una cintura, té una mobilitat, té un canvi de ritme espectacular.
Jest w tym świetny. Nie wiem jak, ale udaje mu się zawsze minąć przeciwnika. Jest szybki, zwinny i zachwyca techniką. Samuel Eto'o zaczyna pierwszy sezon w Barcelonie. Poprzednio grał w Majorce. W wieku siedemnastu lat był najmłodszym zawodnikiem mundialu we Francji w dziewięćdziesiątym ósmym roku.
Ale, Keita.
Dobrze, Keita, podejdź.
Vení. Keita, ¿me la pasas?
Podaj do mnie.
Ok. Mira lo que estoy haciendo.
Patrzcie, co będę robił.
Puedes tocar como yo, ¿eh?
Spróbujcie żonglować jak Keita i ja.
Y Keita. Vamos un poco, to- todos. Cada uno con un balón.
Spróbujcie swoich sił.
Si cae, volvemos despacio.
Jeśli piłka wam spadnie, zacznijcie od nowa.
¿Eh? Vamos, Ale, Keita, toca tú ahora.
Keita, teraz ty.
Ah, muy bien.
Świetnie.
Vamos a ir ahora en el suelo, pero poco, en poco espacio, ¿vale?
Teraz będziecie biec z piłką, ale na małym obszarze.
Enorme, muy bien, muy bien, nene, muy bien.
Doskonale.
Estáis enorme.
Świetnie ci idzie.
Hay que dominar el balón, hay que dominar el balón.
Musicie panować nad piłką.
Eso, eso.
Właśnie tak.
Muy bien, muy bien.
Doskonale, świetnie.
Bien, nene. Ven, nene, te voy a atar los cordones.
Chodź, zawiążę ci sznurówki, bo zrobisz sobie krzywdę.
Te vas a hacer daño. Vale, vamos, compañero.
Gotowe. Naprzód, kolego.
En el mismo sitio vamos a bajar aquí.
Zostańcie tam, gdzie stoicie.
Vamos a bajar a recuperar sin balón, sin balón.
Teraz robimy skłon. Kłaniamy się pozostałym.
Eso, eso.
Bez piłki.
Sobre todo es importante, antes de empezar eh, el partido, ponerse ya en confianza.
Tak właśnie. Przed meczem trzeba nabrać pewności siebie.
Todos tenemos miedo antes del partido, pero el miedo de que en saber lo que va a pasar.
Przed każdym meczem trochę się boimy. Nie lękamy się przeciwnika, tylko tego, co się stanie.
No porque tengamos miedo del contrario, pero miedo en saber lo que va a pasar.
Rozgrzewka pomaga nam stłumić niepokój.
Y donde nos quita el miedo es en el calentamiento.
Jo també soc molt culer, no? I em miro a la gent que, que podem fitxar a l'estiu, i ostres, aquests són, aquests són.
Jestem wielkim fanem Barcelony. Latem zastanawialiśmy się nad transferami.
I amb el meu germà sempre fem, doncs, ostres, mira aquest, aquest, què tal aniria aquest?
Zwróciliśmy uwagę na niego, był dobry. Mój brat zawsze zauważa najlepszych.
I jo vaig dir, ostres, hem de fitxar-lo.
Powiedziałem mu, podpiszemy kontrakt z Eto'o, bo on strzela i wygrywa.
Hem de fitxar l'Eto'o, perquè escolta, és, és guanyador, té gol.
Intento hacerlo todo, porque salgo al campo a, a divertirme y poco ya que eh, salí con una obsesión de meter un gol, eh, no me lo pasé bien, ¿no?
Bardzo lubię grać. Sprawia mi to wielką przyjemność. Czasami dostaję obsesji na punkcie zdobywania goli. Wówczas jestem z siebie bardzo niezadowolony.
¿Vale? Os voy a, voy a hacer yo el primero.
Dobrze, pokażę wam, jak się atakuje. Obserwujcie mnie uważnie.
Hacerlo. ¿Eh, cariño? Tú me miras, mira.
Niech każdy z was ruszy z piłką.
Vais a salir aquí cada uno con un balón.
Najpierw powoli.
Esto es despacio. Así, así,
Prowadźcie piłkę dookoła pachołków.
perdona, aquí y ahí.
Uderzajcie ją delikatnie krawędzią stopy.
Y con el interior del pie, que es lo más seguro del fútbol.
Wtedy na pewno jej nie stracicie.
El interior.
Dzieciaki będą miały na początku trudności w pokonywaniu slalomu. Trener Eto'o uczy ich, że u napastnika najważniejsze są dwie rzeczy – technika i precyzja.
Enorme, bravo. Nos movemos un poco, ¿eh? Vamos vivo. ¿Vale? La mano así no. Estamos así, ¿eh? Ya, está, ya estamos con un partido, ¿eh?
Ruszcie piłkę i biegnijcie lekko, swobodnie, nie opuszczajcie rąk.
Eso, eso.
Macie je trzymać tak jak przy biegu. Tak się gra.
Enorme.
Doskonale. Ostatni ćwiczy Keita Balde. Keita ma dziesięć lat. W tym sezonie zaczął grać w jednym z młodzieżowych klubów Barcelony. Jego rodzice są Senegalczykami. On się urodził w Santa Maria de Palautordera. Mieszka tam do dziś.
Quan jo jugo a futbol el que més m'agrada és marcar gols i fer passes bonics.
W meczach najbardziej lubię podawać i strzelać gole. Jestem napastnikiem, ponieważ jestem szybki.
I jugo de delanter perquè potser soc ràpid o, o perquè ho, ho diu L'entrenador.
Albo dlatego, że trener tak powiedział. Keita jest trzecim z czworga rodzeństwa. W tym roku po raz pierwszy odwiedził wioskę rodziców w Senegalu. Dzięki piłce szybko nawiązuje nowe znajomości.
Hi ha més terra i hi ha molta gent i el que m'agrada més d'allà és jugar a futbol amb els meus amics, perquè vaig conèixer a molts, a molts nens i sempre em venien a buscar per jugar a futbol.
Tutaj jest więcej boisk i graczy niż w Afryce. Lubię grać w nogę, ponieważ poznaję nowych kolegów. Wszyscy mnie lubią i chcą, bym grał w ich drużynie.
El fútbol lo es todo, ¿no?
Dla dzieciaków z Afryki futbol jest całym życiem.
Para los niños de África, para los niños de, de, de todas partes del mundo, ¿no?
Zresztą na całym świecie obserwuje się podobną prawidłowość.
Pero más en África aún, porque hay cada vez menos cosas que hacer y, y el fútbol uh, coge protagonismo, ¿no?
Na Czarnym Lądzie dzieci mają mniejsze szanse rozwoju. Piłka nożna więc znaczy dla nich jeszcze więcej.